Jeśli ktoś brudzi lub niszczy twoje najbliższe otoczenie, pisz skargę do prezydenta miasta lub przewodniczącego Rady Miasta. Łódzkie Wiadomości Dnia, Tomasz Lasota, witam Państwa. Jeśli nie chcesz brudnych ulic, wiesz, czyje dziecko regularnie maluje w waszej klatce schodowej, a przejścia podziemne budzą twoją odrazę, pisz skargę do prezydenta lub przewodniczącego Rady Miejskiej. Tak apelował dziś do łodzian przewodniczący Rady Maciej Grubski, który liczy, że dzięki temu uda się wreszcie posprzątać miasto. Łódź oczami turysty może wyglądać tak, a może też wyglądać tak i tak jak na tych zdjęciach wnętrz łódzkich tramwajów. Te fotografie wykonał łódzki przewodnik Jarosław Janowski. Zrobił to ze wstydu przed turystami, których czasem musiał przewieźć łódzką komunikacją podczas wycieczki po Łodzi.
My jesteśmy miastem zapeciałym. Nas bardzo często właśnie ludzie, którzy przywożą swoje grupy, pytają, czy te pety to jest naturalne, czy to jest normalne, że popielniczki są właśnie pomiędzy torowiskami.
Ze swoimi obserwacjami pan Janowski dotarł do przewodniczącego Łódzkiej Rady, a ponieważ nie był jedyny i jego problem nie był odosobniony, przewodniczący postanowił działać.
Jeżeli chodzi o urzędników miejskich, jako przewodniczący Rady Miejskiej zapowiadam, że daję rok czasu, dokładnie rok czasu i proszę to zapisać. pierwszego kwietnia roku dwa tysiące ósmego ma być momentem, w którym miasto Łódź uzyska pewien stan zerowy czystości.
Maciej Grubski apeluje też do wszystkich łodzian, którym przeszkadza, tak jak panu Janowskiemu, brud w tramwaju, na klatce schodowej czy przejściu podziemnym. Apeluje już nie tylko, by nie pozostawać obojętnym i informować Straż Miejską czy administrację, ale by pisać skargi bezpośrednio do radnych czy prezydenta. A wtedy każda taka sprawa będzie załatwiona.